Co ludzie dadzą mi za Dark Matter Helish Axolota? W sumie on jest stary, ale <laughs> Dobra. Trade numer jeden. Aha. I kolejny trade. Czyli nic, tak? Tak? Wiesz co? I to był najlepszy trade. I mamy trzysta milionów gemów. Hehe. A pokazać ci wam, że mam jeszcze jednego chyba w banku? Pokażę wam. No właśnie, jeszcze jeden. Jeden jest, ale to się wykupi. Więc naura.